Three, two, one.
Ania, pytanie do Ciebie o zapalenie naczyń. Taki też był temat Twojego wykładu. Kiedy powinniśmy podejrzewać zapalenie naczyń u chorego na intensywnej terapii?
Na pewno nie jest to choroba, o której myślimy w pierwszej kolejności, jeśli mamy chorego, który nie do końca wiemy, co mu dolega i potrzebujemy go zdiagnozować. Najpierw musimy oczywiście rozpatrzyć te najczęstsze przyczyny, dla których chory trafia na intensywną terapię. Z jakiegoś powodu ma niewydolność oddechową czy niewydolność innych narządów. Natomiast jeśli te najczęstsze przyczyny wykluczymy albo wdrożyliśmy już leczenie i to leczenie nie przynosi efektów, to jest ten czas, kiedy musimy się zastanowić, czy to aby nie jest jakaś inna, rzadsza choroba. Zapalenia naczyń to generalnie jest grupa bardzo rzadkich chorób i to, że akurat ten pacjent choruje na tą chorobę, to faktycznie jest no, coś w stylu znalezienia cztero- czy nawet pięciolistnej koniczynki. Natomiast warto o tym pomyśleć, dlatego że to są chorzy, którym potencjalnie jesteśmy w stanie pomóc i jeśli przeżyją intensywną terapię, to tak naprawdę ich rokowanie długoterminowe jest dobre, ale ten pobyt na intensywnej terapii jest kluczowy w tym dalszym rokowaniu.
Rozumiem. A na co powinniśmy zwrócić uwagę, jeżeli mamy pacjenta z zapaleniem naczyń, to jakie powikłania są szczególnie groźne, na co my musimy baczyć?
Tutaj myślę, że musimy rozważyć dwie sytuacje. Pierwsza to taka, kiedy na intensywną terapię trafia chory z już wcześniej rozpoznanym zapaleniem naczyń i wtedy pamiętajmy, że to jest chory, który prawdopodobnie, z dużym prawdopodobieństwem jest leczony immunosupresyjnie. I tutaj y, możemy mieć do czynienia z powikłaniami tej właśnie immunosupresji. To będą przede wszystkim y, zakażenia oportunistyczne. To są patogeny, z którymi na co dzień nie mamy do czynienia. Y, musimy myśleć o gruźlicy, musimy myśleć o y, atypowych zapaleniach płuc, y, neuroinfekcje, zakażenia kości, y, takie zakażenia, które naprawdę wymagają znacznie osłabionego układu odpornościowego, ale właśnie taki jest u chorych leczonych immunosupresyjnie. Innymi problemami mogą być powikłania już samej glikokortykosteroidoterapii, czy powikłania właśnie wynikające z długoletniego przebiegu choroby i trwałych uszkodzeń narządowych. To są chorzy najczęściej w jakimś stopniu z niewydolnymi nerkami Tacy, którzy mają być może zmniejszoną funkcję płuc, różne typy uszkodzeń długoterminowych. Bywają chorzy ze zmianami w sercu, ze zmianami w układzie nerwowym, zarówno obwodowym, jak i ośrodkowym. Także dobrze jest poznać historię pacjenta i to, jakie problemy miał już wcześniej przed przyjęciem na intensywną terapię. Natomiast ta druga grupa chorych, których my diagnozujemy na intensywnej terapii, to najczęściej będą chorzy z tak zwanym zespołem płucno-nerkowym, czyli ciężką niewydolnością oddechową, która bardzo często bywa wynikiem krwawienia do pęcherzyków płucnych oraz gwałtownie postępującą niewydolnością nerek. Podobnie może to być też uszkodzenie ośrodkowego układu nerwowego, uszkodzenie serca i wielu innych narządów.
Dziękuję. Ania, w takim razie wykorzystam tę okazję, żeby zapowiedzieć nasz kolejny podcast, który mam nadzieję zrobimy wspólnie i będzie poświęcony płynoterapii.
Tak, faktycznie takie mamy plany. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie będziemy mogli go opublikować.
Sformalizowaliśmy plany, także zapraszamy. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo.